Hej, ja Putin i dziś ocenić wkurzone dzieciaki, bo my zbanować Robloxia i oni wkurzeni X D. Debile, oni nie wiedzieć, że my robić rosyjska wersja Roblox. Żartuję Kidos i widzieć, że to Sora A I, więc chujowe zrobiono. Oczywiście zaraz Dol i ruscy żołnierze zabić twórca tego wideo. Okej, teraz listy od Russia, dzieciaków z Moskwa. Ja nie przeczytać sześćdziesiąt trzy tysiące, bo to dużo X D, ale okej. Teraz zobaczyć pierwsza list. Cześć Putin, ja i koledzy smutni, bo nie mieć dostęp do Roblox. I nie możemy zagrać i jak nie przywrócić, to my zaatakował cię naszym R P G studnia. Ja chyba iść do bunkier z politykami, bo się bać psycholów.